W kolejnym rozdziale chciałbym omówić gestię transportową, czyli chciałbym pokazać, dlaczego i kiedy warto zachować gestię transportową, jak również podzielić się pewnymi informacjami podstawowymi dotyczącymi warunków Incoterms dwa tysiące dziesięć. Gestia transportowa oznacza, że mamy prawo i obowiązek zorganizowania, realizacji i opłacenia dostawy towaru określonego kontraktem handlowym na warunkach w tymże kontrakcie określonym. Ponieważ w przeszłości dochodziło do wielu nieporozumień związanych z niejednolitym zapisaniem w kontraktach handlowych warunków dotyczących gestii transportowej, dlatego też powstały jednolite reguły handlowe, zwane niekiedy uzansami lub formułami, nie mające charakteru przepisu prawnego, ale w przypadku ich przywołania w kontrakcie interpretowane identycznie na obszarze ich stosowania. Zachowanie gestii transportowej oznacza dla nas możliwość wypracowania dodatkowego zysku, jeżeli koszty dostawy, jakie zapłacimy, będą niższe od różnicy pomiędzy ceną sprzedaży towaru w miejscu <clears throat> jego składowania, na przykład według formuły E X W według Incoterms, a ceną sprzedaży towaru dostarczonego do odbiorcy, na przykład mówi o tym formuła C F R według Incoterms. Mówiąc przykładowo, jeżeli chcemy kupić jakąś partię towaru od dostawcy, na przykład we Francji, możemy go zapytać, ile by ten towar kosztował, gdybyśmy go odebrali sami w Paryżu, a ile by kosztował, gdyby on go nam dowiózł na przykład do Kielc. Wtedy zobaczymy pewną różnicę ceny i kontaktując się z naszym spedytorem doradcą, możemy się dosyć szybko zorientować, czy, jeżeli, czy jesteśmy w stanie przemieścić ten towar z Paryża do Kielc za mniejszą kwotę niż wynikająca z różnicy tej ceny podanej przez dostawcę. Jeżeli tak jest, to jest to dla nas możliwość zrealizowania dodatkowego zysku. Teraz chciałbym pokazać Państwu pewien schemat decyzyjny, po jakim możemy się poruszać, który pomoże nam stwierdzić, czy warto zachować gestię transportową. Po pierwsze, powinniśmy zacząć od odpowiedzi na pytanie, czy jesteśmy świadomi ryzyka i przygotowani na to, że będziemy mieli trochę więcej obowiązków związanych z tym, że przejmiemy gestię transportową. Jeżeli tak, to powstaje pytanie, czy nasz spedytor, z którym współpracujemy, może taką usługę wykonać, czyli może ten towar odebrać tam, gdzie on będzie do odebrania i dostarczyć go tam, gdzie będzie do dostarczenia, plus wszystkie czynności dodatkowe, jakie byłyby niezbędne.
Czy szybkie zwolnienie towaru kupującemu nie oznacza ryzyka utraty kontroli nad płatnością lub czy wcześniejsza płatność dla sprzedającego jest możliwa? To pytanie to po prostu jest pytanie o to, czy odbierając towar w, w Paryżu będziemy musieli za ten towar zapłacić te kilka dni wcześniej, zanim on by dojechał do Kielc, gdyby obowiązkiem sprzedającego było nam ten towar dostarczyć. Jeżeli na te trzy pytania odpowiemy sobie pozytywnie, to dla nas najbardziej wskazaną formułą handlową według Incoterms będzie formuła D D P, czyli Delivery Duty Paid, jeżeli jesteśmy sprzedającym, lub E X W, jeżeli jesteśmy kupującym. Innymi słowy, w momencie, jeżeli jesteśmy sprzedającym, to najlepiej, żebyśmy dostarczali ten towar aż do miejsca jego przeznaczenia. Jeżeli jesteśmy kupującym, to żebyśmy przejmowali towar najlepiej w miejscu jego powstawania lub składowania. Jeżeli na jedno z tych pytań odpowiedzieliśmy sobie negatywnie, to kolejne pytanie brzmi, czy możemy dostarczyć ten towar drogą morską i ponieść koszt tego do portu przeznaczenia. Jeżeli odpowiedź jest pozytywna, powinniśmy zastosować formułę C F R lub C I F. Jeżeli odpowiedź jest negatywna, pytanie, czy możemy dostarczyć ten towar drogą lotniczą, lądową lub morską do miejsca przeznaczenia. Jeżeli tak, zastosujemy formułę C P T, C I P. Jeżeli nie, kolejne pytanie, czy możemy zorganizować dostawę do wskazanego miejsca uzgodnionym środkiem transportu. Jeżeli odpowiedź jest pozytywna, stosujemy formułę D A P, D A T. To oznacza dostarczenie do określonego punktu. Jeżeli możemy zorganizować dostawę na statek w porcie załadunku, zastosujemy formułę F O B. Jeżeli możemy zorganizować dostawę do portu na wskazane tylko nabrzeże, ale już niekoniecznie na wskazany statek, wtedy zastosujemy formułę F A S. Jeżeli możemy dostarczyć towar przewoźnikowi wyznaczonemu przez kupującemu w uzgodnionym miejscu, zastosujemy formułę F C A lub E X W. Po poprzednio słyszeliście Państwo, czy też widzieliście Państwo szereg skrótów formuł handlowych, które są elementem Incotermsu dwa tysiące dziesięć. To są międzynarodowe warunki handlowe, które po raz pierwszy opublikowano w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Tak jak wspominałem, jest to zbiór zwyczajów handlowych obowiązujących w transakcjach handlu zagranicznego, opracowany przez Międzynarodową Izbę Handlową w Paryżu. One były kilkakrotnie zmieniane. W tej chwili najnowsze to są Incoterms dwa tysiące dziesięć, weszły w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego. I tutaj w kolejnym punkcie widzicie Państwo konkretne wskazanie, gdzie można, wrzucając to do przeglądarki Google, bardzo łatwo znaleźć te formuły i z nimi się zapoznać.
Jeżeli chodzi o obowiązki stron, to Incoterms dwa tysiące dziesięć regulują obowiązki stron co do przejścia odpowiedzialności za towar, czyli ryzyka. Ryzyka rozumianego w sensie obowiązku jego ubezpieczenia. Obowiązku zawsze możemy towaru nie ubezpieczać, z tym, że wtedy, no, jeżeli coś się temu towaru stanie, to nie będziemy mieli skąd odzyskać pieniędzy. Przejścia tak zwanej gestii transportowej, czyli opłacenia kosztów frachtu i innych opłat, na przykład celnych, związanych z przemieszczeniem towaru, jak również są to formuły ceny. Dlatego czasami mówi się o cenie towaru E X W Warszawa lub C I F Hamburg. Na tym schemacie widzicie Państwo, czym zasadniczo różni się przejście ryzyka związanego z ubezpieczeniem towaru od przejścia ryzyka związanego z kosztem opłacenia procesu przemieszczenia takiego ładunku. Tutaj, jak Państwo widzicie, ryzyko sprzedającego kończy się w momencie załadowania towaru na pierwszy środek transportu i dalej towar jest przemieszczany na ryzyko kupującego, natomiast koszt sprzedającego został określony do momentu załadowania na środek transportu z portu morskiego do magazynu międzyskładowania i kupujący jest obowiązany zapłacić tylko koszt dostawy z tego ostatniego magazynu do wskazanego miejsca odbioru. Warto zwrócić uwagę na zwyczajową zmianę postanowień warunków Incoterms dla warunków Ex Works, E X W. Warunki Incoterms stwierdzają, że załadunek <clears throat> u nadawcy odbywa się na koszt kupującego. W praktyce w Europie i w większości krajów świata załadunku dokonuje nadawca na własny koszt i z tego tytułu nie domaga się żadnego zwrotu opłat. Jest to istotne, żeby wiedzieć, ponieważ gdybyśmy posługiwali się tylko tym, co stricte jest napisane w tych warunkach, pewnie e, ponieślibyśmy dodatkowe koszty, które nie są w tym przypadku konieczne. E, tutaj na tym diagramie widzą Państwo zestawienie obowiązków kupującego i sprzedającego. E, e, obowiązki sprzedającego określane są zawsze początkową literą A, obowiązki kupującego literą B. E, zaczyna się to od tak prostych rzeczy jak przygotowanie towaru zgodnego z umową i zapłacenie ceny za towar ujęty w umowie, poprzez uzyskanie prawem wymaganych licencji, upoważnień i załatwienie niezbędnych formalności. Jest to bardzo istotny punkt. Szereg towarów będących w obrocie międzynarodowym podlega określonym restrykcjom związanym z certyfikatami, licencjami, nie mówiąc o towarach podwójnego zastosowania, czyli takich, które mogą być zastosowane zarówno do technologii cywilnych, jak i militarnych, aż po broń sensu stricto kończąc. W tym przypadku wszelkie licencje i pozwolenia musi załatwić sprzedający, natomiast kupujący musi załatwić licencje i upoważnienia związane ze sprowadzeniem tego towaru do siebie.
Sprzedający ma obowiązek zawarcia umowy przewozu i ubezpieczenia towaru. To samo może być po stronie kupującego. Tu wydaje się, że jest to identyczny zapis, jest to zależne od zastosowania konkretnej formuły. Sprzedający ma obowiązek dostarczyć towar, natomiast kupujący ma obowiązek go przyjąć, chyba że warunki kontraktu stanowią inaczej. Zdarza się tak, że w kontrakcie jest zapisane, że przy jakichś określonych warunkach kupujący ma prawo odmówić przyjęcia towaru. Tak może być z towarem na przykład podlegającym jakiejś promocji, która trwa do określonego dnia. Jeżeli towar promocyjny dotrze po tej dacie, to wiadomo, że nie jest on kupującemu już do niczego potrzebny i jeżeli zadbał o odpowiedni zapis w kontrakcie, który go do tego uprawnia, może w tej sytuacji odmówić przyjęcia takiego towaru. Pytaniem pozostanie, co z tym towarem ma się dalej stać. No, w tym przypadku spedytor, któremu zlecono przemieszczenie tego towaru, powinien się zwrócić do zleceniodawcy o instrukcję, jak w tym konkretnym przypadku powinien postąpić i co z tą partią towaru ma zrobić. Następnym obowiązkiem jest przekazanie ryzyka i przyjęcie ryzyka po stronie kupującemu, odpowiednie rozdzielenie kosztów, przepływ informacji związany z powiadomieniem, dowód dostawy lub dokument transportowy, kontrola towaru przed wysyłką, pakowanie i, i znakowanie. Tu możemy na moment wrócić do towarów niebezpiecznych. Jeżeli mamy towary niebezpieczne, to tu wyraźnie Incoterms też to określa. Jest to obowiązek sprzedającego. <clears throat> I inne obowiązki określone kontraktem. Jak wiemy, kontrakty handlowe również opierają się na zasadzie swobody stanowienia umów, w związku z czym warunków tych może być wiele i są już bardzo specyficzne dla danej transakcji. Jeżeli chodzi o koszty odpraw celnych, to Incoterms dwa tysiące dziesięć wyraźnie wskazują, o ile strony kontraktu nie postanowiły inaczej, że koszt tego procesu, co niekoniecznie równoznaczne jest z obowiązkiem uiszczenia samych należności celno-podatkowych, spoczywa na stronie mającej siedzibę w, w kraju, w którym taka odprawa ma być dokonana. W tym przypadku obejmuje to także koszt pozyskania licencji eksportowych lub importowych. Oznacza to, krótko mówiąc, że obowiązek odprawy celnej eksportowej ponosi eksporter, a importowy importer. Z reguły bywa tak, że ta odprawa celna jest realizowana przez nadawcę lub odbiorcę, jeżeli strony kontraktu tak się umówiły.